Z tej strony leonix TV, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będziemy sobie grać w Among Us. Tak jest, Among Us, powracam do tej giereczki. No, możecie zasubskrybować mój kanał na samym wstępie, zostawić łapeczkę w górę z subskrypcją. Możecie też wpadać na kanały Creeper6023 i Okonik TV, bo no. Polecam po klikaną subskrypcji. Może dzisiaj będziemy impostorami, zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, w pierwszej gierce jestem crewmate'em, więc będziemy sobie robić zadanka. No. Będziemy sobie grać. Dzisiaj spróbuję zagrać na trzech różnych mapach. No tu mam. Aha. Aha. Szybko, nie, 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 nie. Szybko, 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 szybko. To fajnie. To bardzo fajnie. To widzimy się w następnej gierce. Dobra, więc już jesteśmy w tej gierce następnej. 9 na 10 osób. Startujemy właśnie sobie. Zobaczymy, czy teraz będziemy impostorami. Dobra, jesteśmy impostorami. Bardzo mnie to cieszy, więc postaramy ugrać tą giereczkę. Chociaż nie wiem, czy dam radę. Może idziemy sobie do elektryka, chociaż to jest marchewka jakaś. Dobra, robię taski, więc... Znaczy, robię taski. Niby robię taski, więc będą myśleć, że to nie ja, ale tak naprawdę to ja. Dobra, tu na kamerach nikogo nie ma. W reaktorze nikogo nie ma. Idziemy do Medbaya. Czy jest ktoś w Medbayu? Halo, nie ma. Dobra, idziemy sobie w sumie do nawigacji. Tam może... O, szybko uciekam, bo... To nie... Szybko zabijamy. Bum. O kurde, w ostatniej chwili zabiłem. Dobra, napiszemy sobie gdzie. Ale widzieliście to, w ostatniej chwili zabiłem. Ja dzisiaj miałem drugi raz taką sytuację. Czarny ktoś napisał, a to jest czarny. Ojej, oj.
Piszemy OK, tylko żeby mnie nie wkopał, ponieważ jak no mnie wkopie, to będzie lipa. O nie! Nikt na mnie nie zagłosował. Ha! Nie podejrzewają mnie. Jak to ugram, to będzie taka beczka. <clears throat> No. Gramy sobie może jakiś... Już. To z tego, co ja na ostatniej sekundzie zabiłem. Dobra, to może... Czekajcie, bo tu jest raz, dwóch... To bym musiał zabić trzech. No to trochę lipa. To skipa dajemy. O nie! O nie! O nie! Dwóch na mnie, dwóch na mnie, najgorzej. O nie! Podejrzewają mnie, a to jest najgorzej. O nie! Dobra, idziemy po dwa. O nie, idę szybko tak naprawić tam. Więc no. Idę naprawić tutaj. Chociaż tu ktoś już naprawia, więc... No dwa... No nie! A, dobra, naprawione jest. No, więc może zamkniemy sobie wszędzie tutaj drzwi, żeby było śmiesznie. Więc dobra. Jedziemy do Wenta. Dobra, tu nie ma nikogo. Tu są dwie osoby. Skoczymy. Kurde! No nie! Jest, dobra, zabiłem, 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 zabiłem. Uciekam szybko. O ja, ale przerypane miałem. Najgorzej. Kurde, najgorzej. O nie, bo światła są zgaszone. Kto zgaśnie? O, wyszedł chłop. A, dobra. Dobra, naprawili światła. To ja idę sobie na kamerki. Idę na Zamknęły się drzwi. Pewnie to ten czarny zamknął oczywiście, więc... No. Dobra, tu jest jedna osoba, więc sobie ją... Ha, wygrałem! Wygraliśmy! Essa! Dobra, Essa wariaciku. No nie, reklama. Dobra, wchodzimy. Wchodzimy. To jest najlepszy sposób, jak ominąć reklamę. Poradnik XD. Dobra, widzimy się w następnej giereczce.
Dobrze, więc już jesteśmy, właśnie startujemy. Jesteśmy crewmate'em, no trzech impostorów, będzie ciężko. O, w Medbayu mam na skanowanie, więc może mnie usprawiedliwią, że nie ten. Czekajcie, tu. Dobra, idę się skanować. O nie, Krystian. No nie! Krystian, Mike. To na pewno są oni. Kurczę, no. Widzimy się w następnej giereczce. Jak widzicie, jesteśmy na tej samej mapie. Znaczy nie widzieliście, ale będziemy na tej samej mapie co wtedy, ponieważ ulala, jesteśmy impostorem. To jest fajna mapa na impostora. Sobie reaktor włączymy, jeżeli mi się uda. Chyba że coś wątpię w to. Dobra, czekajcie. Dobra, wejdziemy tu. Chodź, double killa zrobimy. Nie! Dobra, chodźcie tu. Chodźcie, dobrze, dobrze, dobrze. Dobra, jest double kill zrobiony. Easy gierka. Double kill zrobiony i wygraliśmy. Widzimy się w następnej giereczce. Dobra, więc już jesteśmy, startujemy kolejną giereczkę. Możemy być crewmate'ami. No, niestety jesteśmy crewmate'em, więc... O, ale znowu mam w medbayu taska. Znaczy skanowanie, więc chociaż powiedzmy, że jestem czysty, Bir UW, wyjdź ode mnie. Dobra, to nie jest chyba Bir UW, bo mógł mnie zabić, chyba że miał kill cooldowna, ale nie wiem. Idziemy naprawić światło. Chyba że ktoś już to naprawia ktoś. No, dobra, naprawione, naprawione. Idziemy sobie tutaj, bo tu mam taska. Dobra, jest dead body, więc sobie napiszemy, gdzie to było. Może ktoś ma... Kurczę, ktoś jakieś podejrzenia ma, czy co? Dobra. Będzie jeszcze taki... Może będzie jutro mój pierwszy poradnik, jak schować, jak ukryć się na mapie ogólnych tych... Chyba nie na wszystkich mapach, ale ogólnie ukryć się na dwóch mapach, więc spodziewajcie się jutro takiego odcinka. Dobra, więc no, możecie zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Powtarzam, bo no, powtarzam po prostu. Trzech impostorów zostało, więc no lipa troszeczkę. Dobra. A jeden to nie to. A dwa to nie to.
A4. To nie to. O, to było to, dobra. To mam w storage'u kabelki. Kto tam stał? Jestem chyba daltonistą, bo ja nie wiem, kto tam stał. Dobra, idziemy tutaj sobie zrobić kabeleczki. I za chwilę będziemy mieć wszyściutkie taski zrobione, więc potem jak będziemy mieć zrobione te taski, to sobie pochodzimy i posprawdzamy, czy jakieś ciało jest. Mati! Mati! Czekajcie. Czy Mati nie wyszedł z wenta? Dla mnie jest podejrzany Mati i dwóch, co tam biegł, czyli żółty i... Nie wiem, kto tam jeszcze. Żółty i ktoś tam jeszcze. No! Wiedziałem. No. Dobra, widzimy się w następnej giereczce. Dobrze, więc już jesteśmy, gramy na kolejnej gierce. Niestety jesteśmy crewmate'ami, więc no słabo. Mam tylko 4 zadanka, z czego dwa są tak, wiecie, z czego dwa są tak połączone, więc no. Tutaj paliwko mamy, w Sielcach mamy. No, sobie porobimy zadanka. O nie, światło. To już sobie to napełnię, w sumie jak już przechodzę. Dobra. Jest naprawione. Idziemy do Upper Engine'a. Okej. Gdzie jeszcze mamy? W elektryku jeszcze mamy. Mamy jeszcze w elektryku. To sobie tutaj nalejemy paliwko. Oj, oj, oj. Dobra, zamknięte drzwi. Czy mnie zamknęli? Tak, zamknęli mnie. Dobra, idziemy do elektryka. Są dwie osoby. Więc okej. W ogóle dzisiaj miałem taką sytuację, że stałem przy wencie, chciałem nacisnąć sabotaż, nakliknąłem wenta, a akurat ktoś koło mnie stał. Wszyscy praktycznie koło mnie stali, ale znaleźli ciało i zgadniecie, i pewnie się domyślacie, że niestety, ale mnie wyrzucili. Otóż nie. Wygrałem sobie giereczkę, bo w ogóle nikt nie napisał, że to ja, a mnie widzieli, jak wskakiwałem do wenta. Więc bardzo dziwne. Ale okej. Mamy zrobione taski.
Dobra. Nie, mamy zrobione taski. Pochodzimy sobie, popatrzymy, czy jest jakieś ciałko. Na kamerę pójdziemy. Zobaczymy sobie, kto jest impostorem. Dobra, ja miałem znaleźć ciało, ale ktoś inny. Dobra, znalazł. Gdzie? Co ja pisałem? Gdzie? No co ja piszę? Dobra. Różowy. Na pewno. No. Przepraszam bardzo. Jeżeli mówię, że na oczach, a różowego nie ma, no to przepraszam bardzo, ale to jest bardzo, bardzo dziwne, więc zagłosowałem właśnie na brązowego. Ajajaj. Skipowali, więc lipa. <clears throat> Mam nadzieję, że wygramy. To chociaż na taski. Ale okej. Nagrywa się wszystko, nagrywa, nagrywa. No, powiem wam, że taski już prawie są zrobione. Prawie już są, jest 4 taski są zrobione. Dobra, brązowy, wylatujesz. Mika Pence jest czysty, bo się skanował, ale no brązowy mi śmierdzi, bo go nie widziałem, żeby szedł w stronę ani... <sighs> Co ja mogę powiedzieć? Niestety, ale zginąłem. Więc no, widzimy się w następnej rundce. Co mogę więcej powiedzieć? Widzimy się w następnej rundce. Po prostu. Dobrze, więc jesteśmy, przepraszam, że nie włączyłem tak wcześniej, ale po prostu zapomniałem. Więc sobie gramy i niestety jesteśmy crewmate'ami, więc lipka. Chciałbym być na tej mapie impostorem, ale no jak widzicie niestety nie jestem. Joks, wyjdź mi stąd. Więc robimy sobie zadanka. Wlejemy sobie paliwko, wlejemy. Dobra. Jeszcze raz. Jak wam podobają się takie dłuższe odcinki, to możecie dać znać, żebym dalej nagrywał takiego typu i takie kurcze, takie długie odcinki, jak chcecie. Dobra. Gdzie? Czerwony. Przejdźmy do wody.
Chociaż zagłosuję na niego. Bo jak to nie on, ja to... Czekaj, jak to napisał, że czerwony? To Zuzia. Ja tam wybiegałam, a on się wybiegał na legalu. XD. Dobra. Wywaliliśmy czerwonego, ok. I czy to jest impostor? Tak, impostor. Są jeden impostor, więc to jest do ugrania nawet. Dobra. Czy to jest Zuzia, bo... Czy to nie jest Zuzia, bo ona zgłosiła i mówiła. Dlatego idziemy teraz... Kurde. Dobra, włączone. Więc Zuzia nie, bo miała okazję mnie zabić. Miała okazję mnie zabić, ale nie zabiła. Kurde, nie zabiła, więc lipa. Trzymamy się lepiej w grupie. Ponieważ... No, ponieważ tego. Ponieważ... Kurde, nie umiem się wysłowić. Ponieważ... Kurde, no. Ponieważ... No, żeby nas impostor nie zabił. Więc... Okej, myślę, że to nie jest... A ta różowa to chyba nie jest. Aha. Czyli Ricardo. Ricardo na stówę. Na 1000% to jest on, bo cały czas byłem z różowym, a różowy nie widziałem, żebym nie widziałem, że zabijał, więc to na milion tysięcy procent jest Ricardo. Czy ja mam się wkurzyć? I przegrali. No przecież! Widzimy się w następnej gierce. Dobrze, więc już jesteśmy, gramy sobie w następnej gierce jesteśmy. Niestety jesteśmy crewmate'ami, więc nie fajnie. Dobra, robimy sobie to. <coughs> O kurczę, jaki mam kaszel. W reaktorze mam... Żółty jest czysty, bo się skanuje. Szybko zdążę, zdążę. Dobra, dobra, idziemy.
Ej, moderator, chodź włączyć reaktor. Ej, chodź włączyć reaktor. Halo? Chodź włączyć reaktor. Dobra, włączyliśmy. Robimy sobie najbardziej wkurzające zadanie na świecie. Nienawidzę tego zadania. O, jak się fajnie ułożyło w ogóle. Tu, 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 tu. I tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Dobra, jest zrobione. Idziemy do kafeterii. I tam mam jeszcze zadanko, ale to 30 sekund. Oj, oj, szybko! Widzimy się w następnej. Już jesteśmy w następnej gierce. Jak widzieliście w tamtej gierce, no niestety nie udało mi się uciec. Więc lipa. Dwa razy byliśmy w tym odcinku krównyjtami, impostorami. Więc to i tak chyba dobrze. Tak myślę, że do 20 minutek wystarczy. Aha, już jest 20 minut. Dobra, tak myślę, że do 25 minut nagram odcinek. No co? Widzimy się, jak wystartują giereczkę. Dobra, więc już jesteśmy, nie wiem czemu startują w 7, ale okej. Jesteśmy impostorami po raz trzeci w tym odcinku. I to mi się podoba. Chodźcie, chodźcie. Chodźcie, chodźcie tutaj. Chodźcie tutaj, spokojnie, zabiję. Tutaj będzie, że na brązowego, bo... No, będzie, że na brązowego. Dobra, jest tutaj palion. Jest fajnie, za chwilę się widzimy, bo muszę coś zrobić. Dobra, więc już jestem, musiałem coś zrobić. Nie wiem, gdzie wyjść z wenta, ponieważ nie ma gdzie wyjść, bo tu wszędzie są wszyscy. Dobra, więc idziemy, ale Oskar Pro chyba mi widział, jak wychodziłem z wenta, więc nie fajnie. Szybko chodź tu zrobić. Szybko, chodź. Chodź tu zrobić, no chodź szybko. No chodź, no chodź. Rób, rób, rób. Dobrze jest zrobione, więc okej.
Dobra, Palion tu jest, więc dobra, wskakujemy sobie do Venta. Oskar Pro, dobra, wyskakujemy z Venta, czekamy na cooldowna, żebym miał killa. No i widzimy się za chwilę, jak będę już miał killa, możliwość tego, no, skillowania. Dobrze, więc już jesteśmy, mamy jedną sekundę, możemy killować. No i easy wygrana, to chyba trzecia wygrana jako impostor w tym odcinku nawet, więc no. W każdym razie dziękuję wam za oglądanie, zostawcie łapeczkę w górę z subskrypcją. Możecie też wpadać na kanał Creeper 6023, Okonik TV. Tutaj startują to bez sensu. Do zobaczenia, narka.